No cześć, dzisiaj chciałam pokazać Wam, jak kwitnie kokorniak. Kokorniak to jest pnącze, które ma duże, sercowate liście. Te liście są dopiero w fazie rozwoju, wzrostu, ponieważ najpierw on zaczyna kwitnąć. Kwitnie takimi fajnymi grzybkami, tak jak tutaj widać. Nie są to pachnące kwiatki, wręcz przeciwnie, ale bardzo dekoracyjne. Teraz te pnącze dostało nową podporę, także musi się przystosować, na nowo tutaj opleść. Jest mnóstwo nowych, młodych kwiatków, które w późniejszym czasie się rozwiną. Także ślicznie to wygląda. I przede wszystkim liście bardzo długo dekorują. Przebarwiają się później na takie fajne, pomarańczowe kolory. O, tu też jest taki fajny kwiatek, także trzeba tych kwiatków nawet czasem szukać. Poprzez rozłogi potrafi się mocno rozchodzić i puszczać nowe sadzonki, także nawet fajnie. I to chyba by było na tyle, że czekamy, aż się tak fajnie rozrośnie, będzie bardzo, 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 bardzo duże.